Co jeśli powiedziałbym ci o istnieniu przedmiotu, który potrafi całkowicie odwrócić losy każdej walki? Ten przedmiot jest tak silny, że posiadają go tylko najlepsi gracze. Mowa oczywiście o elytrze. Dziś postaram się go zdobyć w zaledwie 50 godzin na anarchii.gg. Ale właściwie dlaczego to wszystko robię? Ponieważ jakieś parę godzin wcześniej założyłem się z moim bratem, że uda mi się zdobyć elytrę o 200 zł. Aktualnie nie miałem nic. Poza kitem GVIP, który odebrałem, ponieważ zakupiłem rangę. Musiałem szybko wymyślić jakiś sposób na zarobienie dużych pieniędzy. Moim pierwszym pomysłem było kopanie obsydianu i sprzedawaniu go. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego na swoim koncie mam 7000. Ponieważ z kita GVIP możemy odebrać również klucz rzadki i epicki. Rzadki klucz od razu otworzyłem. I wydropiło mi. Dobra, widzowie, otwieramy rzadki klucz. Uwaga. Proszę coś dobrego. Okej, hełm, dodatkowy przyda się. Epicki klucz postanowiłem sprzedać na rynku serwerowym za 7000. Nie musiałem długo czekać i od razu mi się sprzedał. Następnie poszedłem kopać obsydian na RTP i udało mi się zebrać 14 tysięcy. Teraz bardzo starannie musiałem wydać zarobioną gotówkę. Postanowiłem, że kupię anarchiczne spodnie za 9000, a następnie sprzedam je za 10 tysięcy. Zapomniałem wam również powiedzieć, że w międzyczasie kopałem miedź, dzięki czemu udało mi się uzbierać 10 tysięcy. Niestety, ale moje spodnie się nadal nie sprzedały, więc na to będziemy musieli trochę poczekać. Teraz wyszedłem z serwera, aby trochę odpocząć. Kiedy wróciłem, zobaczyłem, że moje spodnie się sprzedały. Kiedy wszedłem na serwer, postanowiłem, że trochę zaryzykuję. Na czacie co chwilę pojawiały się wiadomości w stylu: kto chce i TTPA. Postanowiłem, że tepnę się do takiej osoby. Dobra, zaakceptował nas. Stop. Nie. Szybko. Nie. Kurwa mać! Nie dało się postawić pajęczyny. No i tak jak widzicie, zginąłem. Lecz się nie załamałem. Moim zbawicielem był mój kolega Kukwa. Dobra, miałem 8, ale...
Co ty jeszcze potrzebujesz? Karetę, tarczę, nie wiem, co jeszcze potrzebujesz. Mów, co potrzebujesz.
O, dzięki. Mój Gate of Gang. Mamy to. Razem z Kukwą wymyśliliśmy, że będę się tepać do graczy z czatu, bez żadnych itemów, a potem zapisywać ich kordy. Dobra, tepa, tepa, tepa.
Oj, racja, racja. Zrób screena od razu kordów, nie?
Mam, zrobiłem. Steve'ek, Steve'ek, Steve'ek. Znaczy, no wiesz, nie Steve'ek, tylko...
Jak?
Diax, Diax, no Diax. Teraz wystarczyło się udać na odpowiednie koordynaty.
Łatwa ucieczka będzie, co ty, cynamon?
Ej, Fabian się tepa, Fabian się jeszcze tepa.
Wystartował chłopaka.
Fabianus! O kurwa, ej, nick, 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 nick.
Ej, ej! Tam jest Antoni, jakiś jeden ziomek jest.
O kur...
Czemu mi hitujesz?
Sorry, spanikowałem.
Fabianos, chodź z nami.
Fabianus, chodź, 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 chodź.
Fabianos.
Ej, dawaj, dawaj, dawać go, dawać go.
Full skupienie. Ja już piję poteczkę. On tam jest sam. Pij poteczkę, pij poteczkę.
Na pewno?
O, mamy bazę, mamy bazę.
Stu? O, coś jest.
Tak.
Dobra, home 3 tu ustawiam.
Niestety, ale nam zlogał, ale my się nie poddaliśmy. Postanowiliśmy szukać ludzi na RTP. Ej, jest, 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 widzę. Dawaj, dawaj. Hitłeś?
Zabiłem, zabiłem.
Dobra, S. Bierzemy drugiego.
Hitnął mnie, dobrze. Nie gadaj, że ma trident. Ej, masz trident?
Mam, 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 mam.
No to goń go. On ma 28, czyli on ma 14 serc.
Jest. Małutkę, małutkę, małutkę! Dobra, zniszczyłem.
Knok, knok.
Nie, spoko, ja mam trident.
A, dobra, dzięki.
On ma, o, ty masz delfina, tak?
Łódkę. Mam delfina.
Małutkę, małutkę, brawo.
Ja mam delfina.
W skrócie, ale jestem spoko, zaczął nam sprytnie uciekać, ale w końcu go zabiliśmy. Niszczysz go, niszczysz. Get!
Zabiłem.
Brawo, kukwa! Co on miał? Pro 4, ej, miał dobry hełm.
Masz itemy? Jaki miał?
No Pro 4.
I te, miał Death Spidery miał. Miał Death Spidery. Co z niego itemy?
Zarąbiście. Nie, dobra, tepa, tepa, tepa. Tepa, replay mod jest, jest, kordy.
Kordy.
Ej, dobra, to jest dirt, to jest dirt. To jest dirt. To jest trap w dircie. Chłopie, my go możemy nawet sami porobić.
Tepnij mnie. Tepnij mnie.
Ale chłopie, ten, taki słaby trap, daj spokój. Nawet ja go mogę sam z łapki porobić może. Jezu, Jezu, jaki ten gościu jest nie ogarnia, ale chyba zginę, ale czekaj, czekaj, czekaj. Mogę może zginąć, ale nie muszę wcale. Mam kordy zapisane, jakby co. Jezu, gdzieś, ja chcę to zobaczyć na odcinku, to się naprawdę zdziwisz. Jak ja go strefowałem w ogóle. Tepnę cię zaraz. To są dwóch Steve'ów, dwóch Steve'ów, dwóch Steve'ów. Trident. Nie ma przejebane. Dobra, ginę, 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 ginę. Nie mam szans.
Kurwa. Ja się zaraz do nich tepnę.
Ach.
Ja się zaraz do nich tepnę. I od razu ją wpisz.
Ej, dobra, tepa, tepa, tepa.
Ale od razu spamią, bo sektor. Musisz spamić tą komendę.
Nie, sektor. Dobra, przeżyłem, przeżyłem, tepa się, tepa się, tepa się. Przeżyłem, przeżyłem, jest na górze, jest na górze, jest na górze.
Tepłeś, tepłeś.
Przeżyłem, przeżyłem.
Ej, leci na ciebie.
Leci, leci, leci.
Co dostałeś?
Dobrze, dobrze. Ej, ale killaura, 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 killaura. Brawo za kobami. Killaurę ma, killaurę ma. Dobra, zabijmy go. Peter.
Kubala chyba trafiła.
On ma takie cheaty. Masz kobłęby jeszcze? Masz jeszcze kobłęby? Dobra, o nie. Dobra, git, git, git. Kolejne lewy. On ma taką łódkę, ja pier...
Rucham.
Horusy ma, horusy ma.
Dobra. Trafiłem coś.
Łódkę, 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 łódkę muszę zniszczyć.
Łódka.
On w ogóle skancelował, czy co?
Pojęcie. Co skancelowało znowu? Łódkę, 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 łódkę.
Ma łódkę.
Niszcz, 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 brawo.
Dobrze.
O, ma drugą, ma drugą, ma drugą.
Bania, bania, bania.
Bania, bania, bania.
Knokaj.
Brawo.
Zniszczyłem łódkę. A masz taką lipę.
A podniosłeś tą łódkę? Ja mam gdyby co. Tak żeby go gonić.
Dobra. Musi... Ma następną.
Kolejną łódkę chyba. Ma banie, ma banie, ma banie.
Banie kolejną.
Siadaj, siadaj, kurwa.
Podpłyń.
Kurwa, tył, tył, tył. Nie, nie siadaj.
Dobra, płyń, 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 płyń. Tylko spróbuję skrócić jakoś lądem.
Okej. Ej, dobra, zablokował się, zablokował się. Brawo, let's go, brawo. O nie, może mieć już
Musi ma łódkę.
Ma łódkę, ma łódkę. Nie, kuźwa. Ma trident, nie masz, dobra, kasa.
I się zbugowałem tridentem. O co w tej grze chodzi? Musi go hitnąć.
Ej no.
Zasewilować.
Aha.
No i giniesz. Musi zginąć. No ile on ma? Ile on żyje?
Zniszczyłem.
Dobra, kolejny ma. To już jest, nie wiem. Ja nie wiem, czemu on nie loga, nie?
Dobra, hitnąłem.
Nie, ty mnie hitnąłeś.
Aha. Kurde, anarchicznego tepnął. Uciekaj, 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 uciekaj. Anarchicznego tepnął. Jezu, Zabijamy go?
A dobijamy go!
Chcesz go bić?
Maricza.
Maricia? Dobra, anarchicznego tepnął, tyle wiem.
Tak.
Ja go biję, ja biję anarchicznego.
Uciekaj.
Ej, ej, czemu on pije Invisible? Ale on jest głupi. On nie, że ja mam ten replay moda. Pewnie pomagać Terowi. Pewnie... Dobra, chłopie, mamy odcinek. Dawaj go, dawaj go. Pewnie pomagać Terowi. Dostaną obaj bana.
Dawaj tego słabiaczka.
Tego słabaczka. Spokojnie. Dostałem nogata w plecy.
On chce do łódki. Nie ma łódki. Nie ma łódki. Ziomku, co ty? Co ty ćwiczysz?
Co to jest?
Dobrze robisz, nie?
Ej, dawaj się. Dobra, to ty go nie... Ty masz trident, czyli że moje itemy są takie słabe.
Ja nie ucieknę, co ty? A to on dlatego nie logał, pewnie się z kolegą umawiał gdzieś jeszcze.
Pewnie jego kolega się logował. Albo coś.
Ja wsiadł ci do łódki, no dawaj, no to familiada się znalazła.
Ej,
I tam jest wyspany, to zniszczymy gościu.
kurde, nie. Nie, moja łódka, dobra, mam po łódce, mam po łódce, mam po łódce, mam po łódce.
Nie, no bez szans.
Mam taką lipę. Ej, dobra, ja muszę...
Zniszczyłem mu.
Nie wiem. Ale mam taką lipę, że wam powiem. Nie, no gonię was.
Zniszczyłem jakieś wodorosty, nie? Gościu, co ty go ratujesz? I ten Stevie mnie próbuje bić, nie? Nie mam wody, nie mam wody, jestem dead.
Ja się skupiłem. Jesteś dead? To do łódki, do łódki albo coś. Chodź do mnie, chodź, chodź w moją stronę, chodź w moją stronę, chodź.
Jeszcze na Invisiblu jest, czyli jest na odpale.
Czy jest na odpale? Ja mam replay moda, nawet nie tego może nie wie. Ale replay mod jakby pokazuje niki, więc... Czekaj, jakby nam się udało znaleźć, że on jest gdzieś na odpale. Albo, czekaj, wskoczę z nim do cave'a gdzieś. Okej?
A zginąłeś ty?
Nie.
Jezu. Polizałeś?
Zabiłem tego Steve'a.
Nie, nie, Steve polizał.
Nie.
Ej, dobra, uciekamy od niego, dawaj.
Steve.
On jest głupi.
No tak.
Masz łódkę chyba, nie?
Przygłupem jest. Nie mam łódki, ale uciekam. A za to on płynie?
Ale on nam odpuścił, nie, on chyba nam odpuścił.
Jaki gościu?
Chłopie, on miał 37 dodatkowych obrażeń, ten gościu.
Ten diaksik?
Tak, ten diaksik.
Co ty gadasz?
37. Ha! XD. Ej, ja ten już chyba wystawię.
No, człowieku.
Co jest?
Serio, że taka gra? Real?
37 dodatkowych obrażeń.
Ty, mam trzy serca, nie wiem skąd. Leje wino do kielicha.
Let's go. Ej, za ile ten mieszyk wystawić? Za 20 tysięcy?
Przestraszy.
Nie, za dużo, za 16 tysięcy może ktoś kupi. Potem odpaliłem live'a i pograłem z widzami w kółko i krzyżyk. Niech to będzie zwariowana noc, to sobie wojownika moc i do tańca porwi wreszcie ją. Gdzie wojowniki śpią? Nie wiem, chyba tutaj. No i szach! Dzięki za tysiaka, mordo.
Ho, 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 dzień dobry.
Witam.
Mam do ciebie bardzo ważne pytanie.
O, słucham?
Czy byłeś grzeczny w tym roku?
Oczywiście, że tak.
Uczyłeś się dobrze?
No tak, no chłopie. Dobre oceny mam. Znaczy Mikołaju! Mikołaju.
A dużo grasz na tym serwerze?
No, dużo.
Dobrze, to zapraszam cię ze mną.
Okej.
Rozkop te dwa bloki, a za nimi czeka na ciebie coś dobrego.
A mogę otworzyć teraz?
Możesz, możesz. Proszę. To twój prezent.
Jezu, co ty dajesz?
To twój prezent.
Ja pierdzie... Ej, widzowie, mamy prezent od Mikołaja. Jo, możemy kupić elytrę już. Ej, wygraliśmy.
A patrz, patrz, co Mikołaj posiada.
<laughs> Ej, dobra, XD.
Tak, takie skarby właśnie.
Dobra, dzięki, dzięki Mikołaj, dzięki, dzięki. Dzięki, siema, siema.
Dzięki. Miłego.